W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku w Gazecie Wyborczej w styczniu, w pięćdziesiątą rocznicę Powstania Warszawskiego, ukazały się dwa olbrzymie artykuły, olbrzymie. Michała Cichego, to był taki cyngiel Adama Michnika, i Adama Michnika jako redaktora naczelnego, którzy pokazywali nam coś tak jakby w nowym świetle, że oni tu mają inne podejście, oni są tacy bardziej europejscy, światowi, my to jesteśmy zaściankowi. Michnik napisał wprost, że dojrzeliśmy do tego, żeby nam podać prawdę. I ta prawda o Powstaniu Warszawskim okazała się tego typu, że powstańcy warszawscy zamiast bić się z Niemcami, tak trywializując, mordowali Żydów. I zacząłem szukać. Gdzie? Archiwa. No archiwa są podstawą dla historyka. Ale oprócz tego także ludzkie relacje. Kto jak pamięta, co pamięta. I jak mamy jeden przypadek, że ktoś tam coś opowiada i bierzemy to z dobrodziejstwem inwentarza, to myślimy, że to jest cała prawda. Natomiast człowiek, który opisze nam prawdę, tak jak rzeczywiście to przewidział, jak, jak widział, jak to przeżył, nie mówi wszystkiego, bo nie wszystko wie i nie wszystko widział. To często jest tak, że z dwóch stron barykady widać rzeczy zupełnie inaczej. To samo przecież, ale zupełnie inaczej. Jak zacząłem to konfrontować, wyszła z tego książka. Czyli porównywanie tego schematu, który się pokazał w Gazecie Wyborczej, z tym, co jest w dokumentach dostępnych, co można zweryfikować. Okazało się kłamstwo na kłamstwie, to bardzo mało powiedziane. Plugawy paszkwil, stąd jest nazwa, tytuł książki. Paszkwil Wyborczej, czyli paszkwil Gazety Wyborczej.